Dobry wieczór Państwu.
Witam Państwa na dzisiejszym webinarium, które jest dla mnie też szczególnie ważne, ponieważ, ponieważ spotykamy się z doktorem Konradem Lewandowskim z Kliniki Gastroenterologii i Chorób Wewnętrznych Państwowego Instytutu Medycznego M S W I A. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
A to spotkanie jest dla mnie i dla podopiecznych też naszej fundacji szczególnie ważne, między innymi dlatego, że łuszczyca jest chorobą, która predysponuje pacjentów do chorób zapalnych jelit częściej niż zdarza się to w populacji ogólnej i myślę, że doktor, doktor też będzie o tym dzisiaj mówił. W zeszłym roku rozmawialiśmy na temat leczenia biologicznego w różnych sytuacjach, również przy chorobach współistniejących, ale jest to tak rozległy temat i jeśli Państwa to bezpośrednio dotyczy, to wiecie, że to wszystko nie jest takie proste i sytuacja też cały czas się zmienia, więc robimy wszystko, żeby też te informacje aktualizować, żebyście byli na bieżąco. I myślę też trochę, żeby zasiać trochę optymizmu na przyszłość i zbudować tą świadomość, świadomość Państwa na temat, na temat chorób zapalnych jelit i chorób współistniejących i tego, i możliwości terapeutycznych. Już tu widzę, że jest z nami, jest z nami kilkanaście osób, ta liczba też cały czas rośnie. Można nas oglądać zarówno na Facebooku, jak i na naszym kanale YouTube. I taka uwaga, jeśli oglądacie nas na Facebooku, to Facebook zmienił teraz zasady i każda transmisja live jest udostępniana tylko na trzydzieści dni, później z Facebooka jest usuwana. Więc jeśli chcecie być z nami na bieżąco, to zachęcam do subskrybowania naszego kanału YouTube i tamte transmisje e, będą cały czas dostępne, więc będziecie mogli sobie do nich e, wrócić. E, I jeszcze, jeszcze z takich e, ogłoszeń przed, przed tą główną częścią naszego spotkania. Partnerami naszego dzisiejszego spotkania jest Stowarzyszenie Apetyt na Życie, które zrzesza właśnie pacjentów z chorobami zapalnymi jelit, ale także Johnson and Johnson i Alab Laboratoria. Po prezentacji pana doktora podam kod rabatowy, ponieważ Alab Laboratoria ufundował dla Państwa taki specjalny kod rabatowy na dwudziestopięcioprocentową zniżkę na badanie kału, na kalprotektynę i muszę zajrzeć do mojej ściągi, bo te badania są, mają dosyć takie nazwy precyzyjne, żeby je określić, więc krew utajona w kale to jest trzecie badanie i te badania wszystkie trzy będziecie mogli wykonać dwadzieścia pięć procent taniej w Alab Laboratoria. Panie doktorze, bardzo się cieszę, że możemy się znowu spotkać i że ekspert, który na co dzień prowadzi leczenie biologiczne, będzie mógł właśnie wyjaśnić pacjentom takie różne tajniki zawiłości, które są związane właśnie z tymi aspektami.
No dziękuję bardzo jeszcze raz za zaproszenie, ponieważ no bardzo lubię te interakcje z pacjentami, no też współpracuję tam z Jotelitą, gdzie mamy też czasami takie możliwości spojrzenia na siebie twarzą w twarz. No wiadomo, że w szpitalu podczas tych wizyt jest to trochę trudniejsze. Zatem no pytanie do pani, czy, czy mogę już rozpocząć wykład, bo tak jak powiedziałem już na początku, chciałem też Państwu powiedzieć, że on na pewno będzie dłuższy niż, niż przewidujemy, bo tak powiem szczerze, że trochę chciałem jakby może ten temat, szczególnie ciąży, trochę bardziej rozwinąć, on jest bardzo trudny, natomiast przedstawić Państwu takie ogólne założenia, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tak naprawdę pierwszy raz pojawiły się rekomendacje zagraniczne, rekomendacje takiej europejskiej organizacji Crohn and Colitis Organization, na której my bardzo mocno bazujemy. Także jeśli pani Dagmara się zgodzi, to ja rozpocznę.
Jak najbardziej, tylko jeszcze proszę pana doktora, żeby włączył prezentację w trybie pełnoekranowym. O, już.
Już widać, widać, tak?
Tak, już tutaj ją tak włączamy. Ja się ukrywam. Pana doktora jeszcze poproszę, żeby miał w razie czego ekran telefonu w zasięgu wzroku, jakby cokolwiek się działo, ponieważ jesteśmy na żywo, to różne sytuacje się przydarzają, więc jakby coś się działo, to będę do pana dzwonić i będziemy gasić pożary.
Dobrze.
Także
Dobrze. Mam nadzieję, że nie będzie ich zbyt dużo. No dobrze, proszę Państwa, więc mamy dzisiaj dwa dość spore tematy. Pierwszy na początku to jest aspekt ciąży. Ja go tutaj jeszcze rozwinę o kwestię laktacji, ponieważ no w zasadzie to są dwie kwestie, które no łączą się ze sobą nierozerwalnie. Drugi aspekt to są choroby współistniejące. U nas w gastroenterologii mówimy na to manifestacje pozajelitowe, czy, czy jakby właśnie dodatkowe obciążenia takie No, możemy to inaczej określić jako choroby współistniejące. Zaczniemy od bardzo ważnego aspektu, ponieważ no, każdy pacjent, który posiada chorobę przewlekłą, szczególnie chorobę autoimmunologiczną, to musi być, no, musi być no, najczęściej pacjentka oczywiście, która do tej ciąży jest w odpowiedni sposób przygotowana. Więc wyjściowo tak naprawdę, jeżeli no, rozmawiamy z pacjentką, no, powinniśmy jej w ogóle zapytać o plany prokreacyjne przed jeszcze włączeniem leczenia biologicznego. Tak naprawdę to pytanie musi paść w komponencie też wyboru leku, o czym powiem Państwu trochę później. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od oceny aktywności choroby i jeżeli są cechy aktywnej choroby, no to wtedy musimy to leczenie tak zoptymalizować, żeby zapewnić remisję kliniczną, remisję endoskopową, czyli wygojenie zmian w błonie śluzowej, bo to jest jakby takim kluczowym naszym celem. Kluczowy jest również aspekt sprawdzenia bezpieczeństwa stosowanych leków, no bo jak doskonale Państwo wiecie, niektóra z tych leków nie jest bezpieczna, nie można ich stosować w trakcie no, koncepcji i, i muszą być po prostu odstawione i bardzo ważne, że też na odpowiedni czas przed poczęciem, o czym też dla Państwa mam przygotowaną tabelkę, więc to pewnie będzie później do jakiegoś zrobienia sobie screenshota. No musimy przeprowadzić badania laboratoryjne, które będą oceniały niedokrwistość i niedobór witamin. Bardzo ważna jest ocena kwasu foliowego. Wiemy, że ta substancja ma niesłychanie ważne znaczenie dla rozwoju układu nerwowego naszego dziecka. Powinniśmy również omówić kwestię pewnej takiego, takiego dziedziczenia nieswoistych chorób zapalnych jelit. To jest bardzo ważny aspekt. Wiemy o tym, że w wypadku bliźniaków jednojajowych to jest nawet czterdzieści do pięćdziesięciu procent. No, wydaje się dość oczywiste, ale powinniśmy naszej pacjentce zalecić odstawienie papierosów, alkoholu, narkotyków, upewnić się, że nasza pacjentka ma aktualne badania przesiewowe w kierunku raka szyjki macicy oraz aktualne szczepienia. No, musimy omówić ryzyko korzyści i jakby pewnego ryzyka, które jest też związane z leczeniem właśnie w czasie ciąży, w czasie laktacji. Bardzo ważny aspekt to jest przede wszystkim to, że u dzieci należy no, odsunąć później szczepienia szczepionkami żywymi, to jest kluczowe. I proszę Państwa, no, tak naprawdę my bardzo często zachęcamy nasze pacjentki również do wizyty w takiej poradni matek karmiących na immunosupresji. Jest w Warszawie taka poradnia, wiem, że też jest w innych miastach, także są możliwości na to, żeby również dostać te informacje ze strony tutaj pediatrów. No i bardzo ważne jest ustalenie takich konkretnych punktów czasowych, kiedy będziemy się spotykać, kiedy będziemy się z pacjentką widywać. Jeżeli pacjentka jest w dobrym stanie, możemy nawet pozwolić sobie na telekonsultację, jeżeli pacjentka jest z daleka, ale ten kontakt jest naprawdę kluczowy. Mówiłem o tym, że no przygotowałem dla Państwa, kiedy należy odstawić jaki lek. Tutaj mamy leki biologiczne, leki małocząsteczkowe, leki immunosupresyjne. Mamy kilka nowych leków, więc w zasadzie w ostatnim czasie w gastroenterologii dzieje się bardzo dużo. Niestety u nas to wszystko trochę wolniej dzieje się niż w wypadku reumatologii czy w wypadku dermatologii, głównie w kontekście tego, że tych pacjentów, no, wydaje się, że być może jest mniej, a, a tak naprawdę do końca nie jest to jasne. Więc proszę Państwa, mamy następujące leki. Mamy pierwsze cztery leki, to są małe cząsteczki. To są takie leki, które no, stosujemy u pacjentów w sposób doustny, więc one są bardzo wygodne. Natomiast właśnie przed decyzją o podaniu takiego leku musimy poinformować o tym, że w wypadku ozanimodu, filgotynibu, tofacytynibu czy upadacytynibu, upadacytynibu nie ma w chwili obecnej dostępnych no, tak naprawdę badań, które no, wskazywałyby na bezpieczeństwo takiego leku w ciąży czy, czy tak naprawdę w czasie karmienia. I bardzo ważne jest to, żeby te leki odstawić w odpowiednim momencie przed poczęciem. Proszę zwrócić uwagę, ponieważ no, metotreksat jest lekiem, który jest no, często stosowany jeszcze w dermatologii, my w zasadzie stosujemy go już rzadziej. Tak naprawdę pół roku przed zajściem w ciążę należy ten lek odstawić, czyli tak naprawdę widzicie Państwo, ta kwestia poczęcia dziecka w wypadku no, posiadania choroby autoimmunologicznej to musi być coś, co jest zaplanowane. Mamy w, również w chwili obecnej w programie lekowym we wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego nowy lek mirikizumab, to jest specyficzny bloker podjednostki P dziewiętnaście interleukiny dwudziestej trzeciej i tutaj lek o bardzo dobrym działaniu, indukcja dożylna, później jest przejście na postać podskórną, czyli również ten aspekt wygody stosowania jest tutaj, no natomiast jest to nowy lek, nie mamy jeszcze badań na temat tego bezpieczeństwa w ciąży. Jak powinna wyglądać konsultacja w momencie, kiedy już doszło do poczęcia, pacjentka jest w ciąży? No to znowu oczywiście analizujemy ryzyko, jakieś możliwości leczenia podczas ciąży. W jaki sposób monitorujemy stężenie czy aktywność choroby? Tak
Umknął, więc bardzo proszę o cierpliwość. Już dzwonię.
Że to witam jeszcze raz Państwa, ale coś się tutaj zadziało. Już wyświetlam prezentację i wrócimy do slajdu dotyczącego konsultacji już po poczęciu. Pani Dagmaro, czy widać wszystko? Także proszę Państwa, jeszcze raz dla powtórki, takie mamy możliwości monitorowania choroby poprzez nieinwazyjną diagnostykę, czyli z wykorzystaniem stężenia kalprotektyny, czyli takiego kopromarkeru, który odzwierciedla nam stan zapalny w jelicie grubym, oraz ultrasonografię jelit. My jesteśmy teraz ośrodkiem tak.
Panie doktorze, jeszcze sekundkę. Jeszcze, jeszcze proszę o udostępnienie prezentacji w trybie pełnoekranowym, bo tutaj nam się trochę w takim trybie technicznym udostępniła.
Mhm. Teraz widać?
Tak.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Zatem jeszcze raz, proszę Państwa, czyli możliwość wykorzystania tych markerów nieinwazyjnych, nie zawsze jest konieczne wykonywanie i powtarzanie wielokrotne badań endoskopowych, także mamy też inne opcje. I tak jak mówiłem, klinika, w której pracuję, wykonuje badanie U S G jamy brzusznej, które jest badaniem bezpiecznym, jest badaniem nieinwazyjnym. Właśnie do oceny struktur jelitowych my jesteśmy w stanie ocenić tam kilka parametrów, takich jak grubość ściany, jak świecenie tej ściany, czy odczyn zapalny w tkance tłuszczowej, które będą nam mówiły o tym, czy mamy remisję endoskopową, czy, czy tej remisji nie mamy i musimy to leczenie w pewien sposób, musimy je intensyfikować. Bardzo ważne jest monitorowanie odpowiedniego przyrostu masy ciała w ciąży. Pamiętajmy o tym, że no, te choroby autoimmunologiczne, szczególnie przewodu pokarmowego, są chorobami wyniszczającymi, zatem jeżeli choroba nie jest optymalnie leczona, jeżeli mamy no, cechy zaostrzenia, to ten przyrost masy może być nieodpowiedni i musimy też pamiętać tutaj o tym, że no, istnieje za tym ryzyko pewnego rodzaju niedoborów, tak samo jak u matki, jak i u dziecka. No, początkowy etap to są również zawsze dla mamy przyszłej kwestie konsultacji ginekologicznych, które szczególnie w tym pierwszym trymestrze odbywają się dosyć często, więc równie często jest podejmowany temat sposobu rozwiązania ciąży. Jeżeli pacjentka jest w remisji, tak naprawdę nie ma problemu, żeby, żeby poród odbył się drogami natury. Jeżeli oczywiście no, są jakieś obawy, no to jest również możliwość rozwiązania ciąży za pomocą cięcia cesarskiego. Bardzo ważny aspekt, o którym już wspomniałem, to jest ten aspekt szczepień u dzieci i tutaj musimy pamiętać o tej kwestii dotyczącej faktu, że nie możemy szczepić szczepionkami żywymi dziećmi, dzieci, które się urodziły tak do sześciu, nawet do dwunastu miesięcy. No i generalnie w takich idealnych oczywiście warunkach byłoby, kiedy tak naprawdę gastrolog, czy dermatolog, czy reumatolog mógłby się porozumieć z lekarzem rodzinnym, z ginekologiem, położnikiem, żeby tak naprawdę we trójkę w odpowiedni sposób tą opiekę nad przyszłą mamą, nad przyszłą mamą sprawować. Wiemy o tym, że to w warunkach polskich jest trudne, żeby nie powiedzieć, że w ogóle niemożliwe, więc najczęściej odbywa się to za pomocą wystawianych przez specjalistów po prostu zaświadczeń na papierze.